Dzień dobry, witam Państwa. Wczoraj na rynek napłynęły kolejne informacje, tym razem były one związane z agencją ratingową S and P, która obniżyła perspektywę ratingu dla Hiszpanii do negatywnej. Wiadomość ta popsuła nastroje inwestorów, przez co kurs euro U S D po raz kolejny zanotował spadek, choć warto podkreślić, że ostatecznie mm, wspólnej walucie udało się utrzymać część zysków. Niestety dzisiejszy poranek przynosi delikatne osłabienie euro, przez co kurs euro U S D znalazł się na poziomie jeden czterdzieści siedem zero pięć. Natomiast na parach złotowych wiadomość dotycząca Hiszpanii wywołała kolejną znaczną falę wzrostów. Kurs euro P L N znalazł się nawet na poziomie cztery siedemnaście, a U S D P L N nawet na poziomie dwa osiemdziesiąt cztery. Jednak dzisiejszy poranek to nieco niższe poziomy, na U S D P L N jest to dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia, a na euro P L N jest to cztery piętnaście dziesięć. Na dzisiejszą sesję zaplanowano dwie publikacje makro. Pierwsza z nich będzie dotyczyła bilansu handlowego w Stanach Zjednoczonych i pojawi się o godzinie czternastej trzydzieści. Oczekiwania inwestorów wskazują na delikatne pogłębienie deficytu do poziomu trzydzieści sześć przecinek osiem dziesiątych miliarda dolarów, przy poprzednim odczycie na poziomie trzydzieści sześć przecinek czterdzieści siedem setnych miliarda. O tej samej porze czeka nas jeszcze publikacja cotygodniowych danych dotyczących zasiłków bezro-, dla bezrobotnych. W tym oczekiwana ich liczba to czterysta sześćdziesiąt tysięcy, podczas gdy tydzień temu wyniosła ona czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy. Dziękuję Państwu, życzę miłego dnia, do widzenia.